Dziejuś już się trochę, trochę wypił, już z kolorami zaczyna gadać.
Ui!
Weź coś pogadaj z nimi.
Ui, ui!
Dobrze ci idzie. Ej.
Dzięks.
Naprawdę masz talent.
U- u- Umiem też małpę udawać.
A weź, weź zademonstruj. Naprawdę masz, nie sądziłem, Dziejuś, że masz takie, takie kozackie umiejętności.
<laughs> Umiem też indykę udawać.
Dawaj. <laughs> I co jeszcze, i co jeszcze umiesz?
Nie wiem.
A mo...
Chyba nic.
A koguta umiesz?
Nie.
A węża?
Tak.
To zademonstruj. Ej, nieźle! Patrzcie widzowie, naprawdę, Dziejuś to jest człowiek wielu talentów, za przeproszeniem, kurde.
Ej. <laughs>
Ty, Dziejuś, ktoś tam zajechał.
Przyjechał, no.
No to, a...
Zaraz idę mu bęcków dam.
<laughs> Nie, chodź tu, chodź tu, tak pewnie ktoś zawraca. Chodź, ale słuchajcie, jak...
Ja. No to bęcków mu dam.
Drugi akumulator, chodź tutaj! Drugi, bo ty napierdzielony jesteś.
A.
Drugi akumulator, widzowie, wsadziłem do B M ki, widzicie, muzyczka troszeczkę gra, inna sytuacja, no co, muzyka dudni. Słyszycie, właśnie fajnie. Tam nie przełączaj nic, chodź tu. Daj fajna muzyka, ja lubię takie.
A, a mo... A, okej, okej.
Nie przełączaj, ja... Ty, stój tu. Pienio... Czekaj, czekaj, Dziejuś.
Nie świeć latarką.
Zgaszam światło. Gasz... Muzykę wyłączę. Dobra. Co tam jest? Widzowie! Dziejuś, stój, zaraz ci wszystko... Zaraz ci coś powiem. Czekaj. Tam ktoś zajechał. Do pani Janiny. Pani Janina poszła. To co, ona nie słyszała, że my tu jesteśmy? Gdzie ty jesteś? Gdzie ty, Dziejuś? Nie świeć tu latarką. Pojechała! Dziejuś! Chodź tu! Dziejuś!
Co, co się stało?
Szybko! Siadaj do bębki! Szybko, siadaj!
Ale w, nie, nie możesz, wypiłeś.
Ja nic nie piłem! Dziejuś, ja nic nie piłem przecież!
A, bo ja z lustrem piłem.
No, e, widzowie, pamiętacie sytuację, co pani Janina pojechała i nie mówiła gdzie? To jest to samo, Dziejuś. Nie wiem, czy widziałeś na moim filmie.
Coś widziałem, tak.
E, pani Janina, nie wiem, mam podejrzenie, że zadaje się z mafią jakąś. Cholera, gdzie pojechała? Cholera!
Światła zgaj, żeby ci nie zobaczyła.
A ja widzę, o widzę, widzę gdzie jedzie, dobra, zgasiłem. Widzę gdzie jedzie, widzę, jest przed nami.
Dalej trochę, Jarek, dalej. Co tak blisko, kur...
Spokojnie, cholera. Nie, nie mamy światła, oni nas nie widzą. Znowu siadła pani Janina do kogoś, jadą gdzieś do lasu, jadą gdzieś do lasu. Znowu jakieś spotkanie o godzinie dwudziestej czwartej za przeproszeniem? Dobra, tu jest jedna tylko droga, także ja poczekam, aż oni przejadą, bo tu jest jedna tylko droga.
Gdzie jedziemy?
Czekaj, postojówki. Jadę cię wywieźć do lasu.
A, znowu?
<laughs> Hehe, nie, nie, żartuję.
Widzowie, no znów z tym pasztetem.
Dziejuś, a, a w skali od jeden do dziesięciu, jak mocno jesteś napierdzielony?
Trzy.
Ej, to jeszcze można, co?
Tak.
Dobra, ty tutaj stój, bo tu zaraz będzie zadyma.
Ale co stój? Ja siedzę.
Czekaj, ale poczekaj, bo tu zaraz może być zadyma z panią Janiną.
Może piechotą pójdziemy, byłem się przeszedł.
Człowieku, ja nie wiem, czy ja dobrze jadę. Cholera, żebym tu, ja tu nic nie widzę, żebym zaraz nie spotkali ich na drodze tu. Widzisz coś?
Jedź. Ja w- co ty, kret jesteś?
Nie. Ale widzisz wszystko?
Dobrze jest. No drogę widzę.
Jak samochód spotkamy, to będzie problem.
To piechotą może pójdziemy.
Dobra, dawaj, tu zaparkujemy i piechotą.
Okej.
Dobra, mam latarkę, gdzie już? Chodź.
Okay.
Chodź tam. Spra- sprawdzimy to, musimy to sprawdzić.
Ale nie świeć tak.
Ale chłopie, ostatnio pani Janina spotkała się z gangsterami, to teraz pewnie znowu. Znowu ktoś po nią przyjechał, znowu tym pick-upem, znaczy wtedy to innym samochodem, ale tam pick-up też stał.
Nie świeć tak.
Ale muszę świecić, żeby wszystko dobrze widzieć.
Dziki spłoszysz. Ale to powinno nas widzieć, patołachu.
Ej, słyszę gdzieś.
Samochód słychać, zgaś. Zgaś, zgaś. Tutaj gdzieś.